Cześć, zapraszam na drugą część filmu o małej pilarce spalinowej, tak zwanej gałęziówce. Link do pierwszej części wstawiam pod filmem i tam porównywałem Naka do Hechta. Jak widzicie, wybrałem Hechta. Dzisiaj zrobię unboxing, poskładam go i zrobię test. Link do pilarki wrzucam pod filmem. Ten film będzie powtórką częściowo pierwszego filmu, ale gdyby ktoś nie widział, to powtarzam, że w zestawie mamy tak: pilarkę, klucz do świecy, klucz impulsowy, przypory tak zwane kły, łańcuch firmowy z Hechta, prowadnicę z Hechta i osłonę na prowadnicę. Pilarka prezentuje się bardzo ładnie, jest w kolorze czerwono-czarnym, ma plastikowe obudowy. Tak wygląda jej lewa strona, gdzie są korki na paliwo i olej. Tutaj mamy widok z góry, z przodu, z tyłu widać śrubę, za którą kryje się filtr powietrza i spód, gdzie mamy śrubę regulacyjną do natężenia wypływu oleju do smarowania łańcucha. Prowadnica jest w rozmiarze dwanaście cali. Odkręcę teraz prawą pokrywę i przymocuję przyporę. Żeby ciągnąć pokrywę, hamulec ciągnę do przodu. No i teraz odkręcam dołączonym kluczem te dwie śruby. Tak. I teraz przykręcam kły. Mają być zębami do góry. Druga, drugi wkręt. I teraz można zamontować prowadnicę i łańcuch. Łańcuch ma napisy Hecht na niektórych ogniwach. Wkładam prowadnicę. I teraz wkładam łańcuch, oczywiście ostrzami do przodu. I teraz wkładam pokrywę. I w pokrywie jest tutaj taki bolec do naciągu łańcucha, który się tutaj reguluje śrubą z zewnątrz. On się przesuwa w lewo lub w prawo. I tym bolcem należy trafić tutaj w to miejsce. No to zakładamy. Teraz sobie przechylę, żebym widział ten bolec właśnie. Jest. I teraz sobie wstępnie naciągnę łańcuch, kręcąc śrubą w prawo. Łańcuch naciągnięty. Mogę przykręcić pokrywę. Przytrzymuję pokrywę palcem i dokręcam śruby.
Dobra, łańcuch się przesuwa. Chociaż ma trochę za duży opór, więc trochę poluzuje. Chociaż nowy łańcuch i tak zaraz się poluzuje i trzeba będzie za chwilę go naciągać. I teraz dokręcam prowadnicę, czyli przód trzeba trochę unieść. I gdy prowadnica jest uniesiona z przodu, to można dokręcić już tak na gotowo. Czyli dość mocno. Mamy gotowy zestaw do cięcia, teraz wystarczy nalać paliwo i olej. Jeszcze ją zważę bez oleju i bez paliwa. W ostatnim filmie też ją ważyłem i sama bez łańcucha i bez prowadnicy ważyła trzy tysiące czterysta gramów. A teraz zobaczymy, z łańcuchem, z prowadnicą waży cztery tysiące trzydzieści sześć gramów. Przygotuję teraz paliwo, czyli mieszankę benzyny z olejem. Pilarka jest na dotarciu, więc, y, trochę zwiększę proporcję oleju i zrobię stosunek jeden do dwudziestu pięciu. A później po dotarciu będę się trzymał instrukcji i będę robił proporcję jeden do czterdziestu. Leję olej syntetyczny do silników dwusuwowych. Dobra, wymieszać. I paliwo gotowe do wlania. Teraz można wlać paliwo i olej. Zawsze zaczyna się od oleju, żeby nie zapomnieć o nim. Teraz waga pokazuje cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt siedem gram, no czyli nieco powyżej cztery i pół kilograma. Przed uruchomieniem włączamy zapłon, a wyłączamy pilarkę przyciskiem na zero. Jak jest zimny silnik, to należy wyciągnąć ssanie tym cięgnem, podpompować kilka razy paliwo. Tutaj jest pompka, aż w tym pęcherzyku pojawi się benzyna. Za pierwszym razem dłużej to trwa. O, jest już benzyna. Dobrze. I teraz szarpak należy trochę wyciągnąć do oporu. O, jest opór i od tego momentu można szarpać. Oczywiście z wyczuciem. Za którymś razem silnik powinien się odezwać i zgasnąć. I wtedy ssanie można całkowicie wyłączyć i znowu ciągnąć i wtedy pilarka powinna odpalić. Albo ssanie można wyłączyć tak do połowy. No i wtedy szarpać. Jeśli odpali, to niech sobie jeszcze tak pochodzi przez krótką chwilę. I później wyłączamy ssanie. Ssanie można również wyłączyć przez uruchomienie gazu. Czyli nacisnę tutaj cyngiel i ssanie się wyłączy. I według instrukcji odpalamy na zablokowanym hamulcu, czyli tą dźwignię hamulca do przodu. Łańcuch teraz się nie będzie przesuwał, a gdy silnik odpali, to zwalniamy hamulec, pociągając go do siebie. Chociaż wiem, że wiele osób tak nie robi. W garażu nie wolno odpalać, ale mam otwarte szeroko wrota. No, zrobię tutaj wyjątek, ale potem od razu wyjdę na dwór. Jeszcze.
Dla porównania utnę ten sam pieniek Husqvarną trzysta czterdzieści sześć X P. Tą większą Husqvarną wiadomo, że pójdzie szybciej, no ale czuć to później na plecach. Tutaj pociąłem trochę gałęzi z dzikiej wiśni lub czereśni, którą ściąłem jakieś dwa tygodnie wcześniej, czyli nie była przesuszona, a takie mokre gałęzie i kłody są lepsze do cięcia pilarką. No i cięło się bardzo przyjemnie, nie trzeba było dźwigać zbędnych kilogramów. Wiadomo, że tą moją drugą Husqvarną o wiele szybciej by się ucięło, ale wymaga to większego wysiłku, bo jest przynajmniej o dwa kilogramy cięższa. No może w pierwszym momencie nie robi to aż takiego dużego wrażenia, ale już po kilkunastu minutach jest to odczuwalne na plecach. Także jeśli tniemy jakieś gałęzie i kłody takie do średnicy max dwadzieścia centymetrów, to myślę, że taka mała pilarka jak najbardziej ma sens, albo jeśli wchodzimy na drzewo i chcemy z drzewa uciąć jakieś gałęzie, to bardzo nieporęcznie jest to robić dużą pilarką, a tą pilarkę nawet można złapać w jedną rękę i jedną ręką ciąć, chociaż instrukcja raczej zabrania trzymania tej pilarki w jednej ręce, bo, bo łatwo wtedy o wypadek, szczególnie gdy w jednej ręce trzymamy gałąź, a drugą ją obcinamy. No ale w końcu po to są takie pilarki, żeby czasami można było jedną ręką coś uciąć, szczególnie jak stoimy na drzewie i gdzieś tam tą rękę wychylamy. Bo właściwie takie pilarki były kiedyś przeznaczone dla arborystów, ale ostatnio zauważyłem, że takie małe pilarki coraz częściej kupują osoby po prostu do przygotowywania opału na zimę, a przynajmniej do tego drobniejszego drewna. Husqvarna ma za duży odrzut na łańcuchu, dlatego <laughs> kłodę dźwigało, gdy ciąłem od dołu. Test amortyzacji. Obydwie pilarki pracują.
Spróbuję jeszcze obalić taką jedną dziką wiśnię albo czereśnię. Jedną z tych tutaj. No tą z brzegu. Ona ma na dole średnicę jakąś, jakieś, no, ponad dwadzieścia centymetrów. Jest przechylona chyba trochę tam górą w prawo. Czyli tam powinna polecieć. Dobra, można klockować. Jak widać, pilarka nadaje się do wycinania małych drzewek w ogrodzie czy tam sadzie. Wygodnie nią okrzesywać, ciąć małe gałęzie, ale muszę przyznać, że choć jest możliwe tutaj cięcie jedną ręką, to dzień, dwa później odczuwałem lekki ból w nadgarstku. Mimo że pilarka jest lekka, to jest to jednak te cztery kilogramy i najlepiej i najbezpieczniej starać się ją jednak trzymać w dwóch rękach, w miarę możliwości. W Naku była prowadnica dziesięć, a tutaj dwanaście cali. Zastanawiałem się, czy dwanaście cali na taki mały silnik nie będzie za dużo, ale okazało się, że nie. Jedynym minusem jest to, że taki zestaw jest trochę cięższy niż jakby była prowadnica dziesięć cali. No i ta prowadnica dwanaście cali okazała się tutaj w sam raz do wycięcia tego niewielkiego drzewka, ale można sobie też dokupić drugą, mniejszą prowadnicę i zmniejszyć wagę zestawu.
Ogólnie jestem zadowolony z zakupu. Myślę, że ta pilarka jest świetnym uzupełnieniem mocniejszej i cięższej pilarki. Jeśli ktoś nie ścina przynajmniej średniej wielkości drzew i nie tnie grubych bali na opał, to w większości sytuacji wystarczy mu taka mniejsza pilarka. Jeśli chodzi o trwałość, to na podstawie tych kilku dni za dużo nie mogę powiedzieć, ale zauważyłem, że na przykład łańcuch jest dobrej jakości. Tylko na samym początku musiałem go dociągnąć, jak to nowy łańcuch, a potem się już nie rozciągał i nawet nie zauważyłem, żeby się stępił, mimo że trochę nim pociąłem, co świadczy, że jest dobrej jakości stali. W przyszłości będę wrzucał filmy z tą pilarką i będę Was informował, jak się sprawuje. Spokojnie. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz odnośnie tej pilarki i odnośnie filmu. A na razie to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!